Proszę Państwa, przed chwilą obejrzałem paskudny, obrzydliwy film, który nie powinien być absolutnie pokazywany. I ja rozumiem, że przez to na pewno twórcy tego szkaradztwa podadzą mnie do sądu, że nie pokazuję tego filmu dalej. Proszę Państwa, jak najdalej, gdybyście się spotkali z tym filmem, nie wolno wam pokazywać ani dzieciom, ani wy sami, żebyście nie oglądali. A tym bardziej ukochanym dziadkom, babciom, żebyście nie dawali do oglądania, bo spaczone treści, które są w tym filmie, paskudne, chociaż lekko tchnące nadzieją, że nikt nie obejrzy tego filmu i nikt nie będzie naśladował ohydnego zachowania się nauczycielki wobec biednego, skrzywdzonego dziecka. Krzywda dziecka jest tak niewspółmiernie wielka do kary, którą dostała ta nauczycielka. Dziwię się, że pozwala, żeby tak krzywdzić zarówno małe dzieci, jak i ich dorosłych rodziców, czy wręcz dziadków, a także polityków, którzy niestety nie umieją się godnie zachować i zdecydowanie ukarać tę nauczycielkę. Proszę, nie oglądajcie tego filmu.
Alternatywna matematyka.
Oh, hi, Danny.
Poniedziałek.
Come on in.
Witaj, Danny. Wejdź proszę.
Looks like you're having some trouble with addition.
Wygląda na to, że masz problemy z dodawaniem.
Now, don't be upset.
Ale nie bądź zdenerwowany.
We're here to learn, and we learn from mistakes.
Jesteśmy tutaj, aby się uczyć, a uczymy się na błędach.
Everybody makes mistakes.
Każdy je popełnia.
Nuh-uh.
Look at this question here.
Popatrz na to pytanie.
What is 2 plus 2?
Ile to 2 dodać 2?
See, you wrote 22.
Widzisz, napisałeś 22, ale kiedy dodajemy, nie kładziemy po prostu cyfr obok
But when we do addition, we don't just put the numbers next to each other.
That's stupid.
siebie. To głupie.
All right, now think about it this way.
Dobrze, pomyśl o tym w taki sposób.
If I have 2 markers in this hand, and then I add the 2 markers from this hand, how many markers do I have now?
Jeśli mam dwa pisaki w tej dłoni i dodam dwa pisaki z tej dłoni, ile mam teraz pisaków?
22.
22.
No, Danny, it's 4.
Nie, Danny, to 4. Wtorek.
Mrs. Wells?
Pani Wells?
We're Danny's parents.
Jesteśmy rodzicami Danny'ego.
Oh, yes, hello.
O tak, dzień dobry, proszę wejść.
Oh, please, please come in. Now, don't worry.
Proszę się nie martwić, to całkowicie normalne, że dzieci są sfrustrowane, kiedy mają problemy z tematem.
It is completely normal for kids to get frustrated when they're struggling with a subject.
So what's this about Danny getting some answers wrong on this so-called test of yours?
Więc o co chodzi z tymi złymi ocenami Danny'ego na twoim teście?
We had a test.
Mieliśmy test.
One of the questions was, what is 2 plus 2?
Jednym z pytań było, ile to 2 dodać 2. Danny odpowiedział 22.
Danny answered 22.
And?
I?
And that's not the right answer.
I to nie jest poprawna odpowiedź.
Says who?
Kto tak mówi?
Says math.
Matematyka.
Are you calling my son stupid?
Czy ty mówisz, że mój syn jest głupi?
No, no, of course not.
Nie, oczywiście, że nie.
Who are you to say that your answer is right and that his is wrong?
Kim ty jesteś, że możesz mówić, że jego odpowiedź jest zła, twoja dobra?
No, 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 no.
Nie, nie, ona zna dobrą drogę.
She's right. Thank you.
Dziękuję.
Right out of Nazi Germany.
Drogę prosto do nazistowskich Niemiec.
You can't honestly tell me that you don't know what 2 plus 2 equals.
Nie możecie mi powiedzieć, że szczerze nie wiecie, jaki wynik da 2 dodać 2.
You got it all figured out, don't you, you smart-ass little tramp?
Więc już sobie wszystko ustaliłaś, czyż nie, ty mądralski menelu?
What are you, some kind of retard?
Co ty, jakaś upośledzona?
All right.
Dobrze, przepraszam, nie jestem w stanie kontynuować tej konwersacji.
I'm sorry. I am not going to be able to continue this conversation. We're going to complain to the principal about you.
Zgłosimy to do dyrektora.
Danny is a free thinker.
Danny ma swobodny umysł.
I'll have your job, bitch.
Będę miała twoją pracę, suko.
Not if you can't add 2 and 2 together, you won't.
Nie, jeśli nie umiesz dodać 2 do 2. Środa.
Mrs. Wells,
Pani Wells.
Oh, sorry, Principal, I didn't see you.
O, przepraszam, dyrektorze, nie widziałam pana.
I understand you had an issue yesterday with the parents of one of our students.
Rozumiem, że miała pani wczoraj problemy z rodzicami jednego z naszych uczniów.
It did get a little crazy.
Było nieco szalono.
When things get out of hand, I really need you to let me know about it.
Kiedy rzeczy wymkną się spod kontroli, oczekuję, aby mi pani o nich mówiła.
Sure.
Dobrze, więc jak pan chce się tym zająć?
So how do you want to handle it?
I guess you could apologize.
Wydaje mi się, że mogłaby pani przeprosić.
What? His mom hit me.
Jego matka mnie uderzyła.
I understand you told Danny he had a wrong answer on his test.
Rozumiem, że pani powiedziała Danemu, że ma złą odpowiedź na swoim teście.
He did have a wrong answer on his test.
Miał złą odpowiedź na swoim teście.
Yeah, it's not our job to tell students when they're right and wrong.
To nie nasza praca, aby mówić uczniom, czy mają rację, czy nie.
That is exactly what our job is.
To dokładnie nasza praca.
Parents don't want you ramming your biased views down their kids' throats.
Rodzice nie chcą, aby wciskała pani swoje stronnicze poglądy w gardła ich dzieci.
That's not biased. That's how math works.
To nie są stronnicze poglądy. Tak działa matematyka.
You know what doesn't work? Your attitude.
Wiesz, co nie działa? Twoje nastawienie.
But maybe I can explain this in math terms so you can understand.
Może mogę wyjaśnić to w matematycznych działaniach, aby pani zrozumiała.
If you took all the kids in this classroom and divided them by 0, that's exactly the amount of respect you're giving them.
Jeśli weźmie pani wszystkie dzieci z tej klasy i podzieli je przez 0, to wyjdzie pani dokładnie ilość szacunku, jaką im pani daje.
Something you'd like to say?
Coś chciałaby pani powiedzieć?
You can't divide a number by 0 and get 0.
Nie można podzielić liczby przez 0 i dostać 0.
So now I'm stupid.
Więc teraz ja jestem głupi.
Just some crazy administrator doing paperwork while you superstar teachers change the world.
Jakiś szalony dyrektor wykonujący papierkową robotę, gdy wy, supergwiazdy nauczyciele, zmieniacie świat. Uczniowie się liczą, nauczyciele dzielą. Czwartek. Przestań osłabiać pewność naszych dzieci. Czy przeprosisz rodziców? Czemu zaczęłaś uczyć, skoro nienawidzisz dzieci?
Please, have a seat, Mrs.
Proszę zająć miejsce, pani Wells.
Wells.
Thank you.
Dziękuję.
You know, I honestly think this will all blow over if we just wait a week or so.
Wiecie, wydaje mi się, że to po prostu zniknie, jeśli poczekamy tydzień albo więcej.
I'm afraid we can't do that.
Wydaje mi się, że nie możemy tego zrobić.
Why not?
Dlaczego?
They're suing.
Oni nas pozwą.
For what?
Za co?
Emotional distress to a minor.
Emocjonalne gnębienie nieletniego.
Mrs. Wells, can you please tell the members of this board exactly when you became aware of this fiasco and the events leading up to the riot?
Pani Wells, mogłaby pani wyjaśnić członkom tego zgromadzenia, kiedy zdała sobie pani sprawę ze swojej porażki? A także o wydarzeniach prowadzących do zamieszek.
Riot.
Zamieszek?
I just told a student that 2 plus 2 equals 4.
Ja tylko powiedziałam uczniowi, że 2 dodać 2 równa się 4.
We need for you to recant that.
Musi się pani wyrzec tej opinii.
What?
Co?
Just say that you're open to the possibility there might be multiple correct answers.
Niech tylko pani powie, że jest pani otwarta na możliwość bycia kilku poprawnych odpowiedzi.
But that's not true.
Ale to nieprawda.
We can't let them bully us.
Nie możemy im pozwolić na gnębienie nas.
This is so stupid.
To jest takie głupie.
Stupid. That's your problem.
Głupota, to twój problem.
Anyone who disagrees with you is stupid.
Każdy, kto się z tobą nie zgodzi, jest głupi.
There is nothing to disagree with.
Tu nie ma się z czym nie zgadzać.
There is only one correct answer.
Jest tylko jedna poprawna odpowiedź.
For your sake, I certainly hope you have that correct answer when the media gets wind of this.
Mam nadzieję, że ma pani poprawną odpowiedź, gdy media się o tym dowiedzą.
I do. It's 4.
Mam. To 4.
I have my own answer.
Mam swoją własną odpowiedź.
This school minus you equals tomorrow.
Ta szkoła minus ty równa się jutro.
You're firing me?
Suspending while you reconsider your extremist views.
Zwalniacie mnie? Zawieszamy, by mogła pani przemyśleć swoje ekstremistyczne poglądy.
You brought this on yourself.
Sama sobie pani na to zasłużyła. Piątek.
Breaking news.
Z ostatniej chwili.
In what's being called Mathgate, an activist elementary school teacher was caught abusing her students' First Amendment rights.
W tym, co nazywają Matmagate, aktywistka szkoły podstawowej została przyłapana na nadużywaniu praw uczniów wynikających z pierwszej poprawki.
Okay, so this teacher, this liberal elitist, tells this innocent little first grade kid that his answer is wrong.
Ta nauczycielka, ta liberalna elitarystka, mówi temu niewinnemu pierwszakowi, że jego odpowiedź jest zła i tylko jej jest dobra.
Only her answer is acceptable.
From what I hear, she doesn't even keep these students for more than a year.
Tak, z tego co słyszałam, nawet nie ma tych uczniów na jeden rok.
After that, they all leave her and go to another teacher.
Po roku wszyscy ją zostawiają i idą do innego nauczyciela.
It's called graduating.
To się nazywa przechodzenie do następnej klasy.
So it's creating some good, healthy debate in this country.
Wywołuje to nieco pozytywnej debaty w tym kraju.
Some experts say that 2 plus 2 equals 4.
Niektórzy eksperci mówią, że 2 plus 2 to 4, inni mówią, że to
Others say that it's 22.
No, they don't.
22. Wcale nie.
If you hate America that much, why don't you just go teach in commie France?
Jeśli nienawidzisz tak bardzo Ameryki, czemu nie pójdziesz uczyć w komunistycznej Francji?
Hello.
Halo? Witam, pani Wells. Zgromadzenie postanowiło, że dla dobra wszystkich pani usługi nie będą już potrzebne.
For everyone's benefit?
Dla dobra wszystkich?
How about the kids?
A co z dziećmi? Wymagam, aby przyszła pani jutro do szkoły. Nie chcemy, aby radykalizowała pani naszych uczniów. Sobota.
Mrs. Wells, thank you so much for coming.
Pani Wells, dziękuję za przyjście.
You know, I'm just so sorry it happened this way.
Przykro mi, że do tego doszło.
If only you'd been willing to be more open-minded.
Gdyby tylko była pani bardziej otwarta.
About math?
O matematyce? Co z uczciwością akademicką?
What about academic integrity?
You were warned, given an explanation, and yet you persisted.
Została pani ostrzeżona, dostała wyjaśnienie, ale nadal się upierała.
But we will, of course, fulfill our financial obligations.
Ale oczywiście uregulujemy nasze finansowe zaległości.
Now, that's $2,000 for your last pay period and $2,000 for this one, so that's $4,000.
2000 dolarów za pani ostatni miesiąc i 2000 za ten. Więc to 4000.
Wrong.
Źle.
It's 22,000.
To 22 000.
Czytał Maciej Kajkowski.
It's time for
Math Maniacs!
When you're adding 2 plus 2, you know exactly what to do. The answer is knocking at your door, telling you the answer must be 4. 22. Doing math doesn't take kung fu. It's what makes interest accrue. If your revenue is overdue, come stroll down Addition Avenue. Don't let addition make you blue. Anyone can add 2 plus 2. Just ask the friendly dinosaur. He knows that the answer must be
22.
Now that you've gotten number 4, take that and add to it one more. Don't you be giving me no jive. You know the answer must be 5. 41.